Lubię rzeczywiście te podsumowania. One pokazują, gdzie jesteśmy, w jakim miejscu jesteśmy. Myślę, że dają też trochę energii agentom, dają też energię kierownictwu. My przy podsumowaniach wiemy, co zrobiliśmy źle, co możemy poprawić, w jakim kierunku iść. I myślę, że są fajną okazją do tego, żeby mm, zrobić taką prawdziwą analizę samych siebie, co zawsze jest dobre do malowania przyszłości.
Na pewno trzeba być bardzo, bardzo sumiennym, trzeba być słownym, e, przypominać się klientom o sobie i żeby nie mówić inaczej, trzeba bardzo, bardzo, bardzo ciężko pracować.
Hmm, no więc nasza praca to jest tak naprawdę wiele wyzwań, ale daje bardzo dużo satysfakcji. Każdy dzień jest inny, nie ma tutaj naprawdę monotonii. Poznajemy mnóstwo nowych ludzi, bardzo ciekawych ludzi. Są to ludzie często prowadzący własne biznesy, mający ogromne doświadczenie życiowe. Możemy się od nich uczyć, spędzać z nimi czas i myślę, że to jest bardzo wartościowe.
To był świetny rok. Myśmy się bali troszeczkę tego roku z uwagi na to, że wiedzieliśmy, że finansowanie będzie dosyć ograniczone, ale muszę powiedzieć, że nasi agenci stanęli znowu na wysokości zadania i pobiliśmy kolejny rekord, także jak tu nie być zadowolonym?
Lubię niezależność, która w niej występuje, ponieważ to sam decyduję, co robię, w jaki sposób robię. Jestem kowalem własnego losu.
Jest tyle rzeczy, za które chciałbym podziękować. Uważam, że mamy najlepszych agentów w Trójmieście. Im chciałbym podziękować za trud, za włożoną pracę, za to, że nie boją się podejmować nowych wyzwań. Bardzo dziękuję, jestem z nich naprawdę dumny.